XIX-wieczny Londyn, rycerze zakonu walczący z nadprzyrodzonymi istotami i rebelią na tle alternatywnej historii. Oto pierwszy duży tytuł na wyłączność na PlayStation 4 w 2015 roku. No, może nie taki znowu duży, ale na pewno ładny. Skupmy się jednak na najważniejszym pytaniu. Czy jest to tytuł wyborny?
Już.
Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a to jest recenzja gry The Order 1886, wydanej jedynie na PlayStation 4. Poznajcie Galahada, jednego z rycerzy tajemniczego zakonu, który w służbie jej królewskiej mości walczy z mieszańcami, czyli zasadniczo wilkołakami oraz innym plugastwem, które zagraża obywatelom korony. Czemu nasz protagonista o słusznym wąsie i nie mniej słusznych bokobrodach nazywa się Galahad, a jego mentorem i bezpośrednim przełożonym jest Sir Perceval? Cóż, gra mocno nawiązuje do legend arturiańskich, ale wykorzystuje też liczne elementy historyczne pasujące do epoki, w której osadzony jest The Order 1886. Po Londynie grasuje Kuba Rozpruwacz, w rozmowach wspominany jest Conan Doyle, a zbrojmistrzem zakonu okazuje się Nikola Tesla, dzięki czemu nasi bohaterowie dysponują takim orężem jak karabin nawalający błyskawicami, niczym Zeus złodupny. I ten pseudohistoryczny świat przedstawiony podlany nienachalnymi zjawiskami paranormalnymi oraz steampunkowymi wynalazkami to najlepsze, co ta gra ma do zaoferowania. To oraz oprawa wizualna, która naprawdę urywa głowę. Oszczędne korzystanie z barw, świetne animacje, chyba najbardziej realistycznie wyglądające wykorzystanie głębi ostrości oraz bardzo ładne, miękkie oświetlenie symulujące odbicia światła od różnych materiałów. Niesamowita i stylowa sprawa. I mam chwilami wrażenie, że ta gra to taka trochę zemsta na tych wszystkich ludziach narzekających na mały skok graficzny w nowej generacji konsol. The Order zdaje się mówić, chcieliście grafikę? To macie. A reszta elementów gry już tak nie zachwyca. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to trzecioosobowa strzelanka z systemem osłon, ale to tylko część prawdy. Mamy tu też elementy skradanki, bardzo dużo naciskania przycisków wyświetlanych na ekranie, a także chodzenie i kręcenie nadgarstkami. To znaczy oglądanie przedmiotów, czytanie gazet i tak dalej. Skradanie się jest tu równie ciekawe, co jeżdżenie terenówką po lotnisku. Zajdź gościa od tyłu i naciśnij przycisk, aby pogrzebać mu przerośniętym kozikiem w płucach. Ścieżki patrolowe strażników się praktycznie nie pokrywają, więc nie ma obawy, że ktoś odkryje jakieś ciało, a wykrycie naszego bohatera łączy się z automatycznym dostaniem kulki między oczy od zaskoczonego uczestnika patrolu. Najwyraźniej w 1886 na patrole wysyłano jedynie narwanych, wytrawnych rewolwerowców. O szukaniu i oglądaniu przedmiotów w liniowych małych lokacjach oraz o zaporowych ilościach QTE szkoda w ogóle mówić.
Zobaczmy zatem, jak wygląda najczęściej wykorzystywana tu mechanika strzelanki z systemem osłon. Wygląda, cóż, poprawnie. Kilka ciekawych spluw wybija się z tła, jak wspomniany już miotacz piorunów, czy urządzenie plujące łatwopalnym termitem i posyłające w obryzganych delikwentów zapalającą flarę, ale reszta to retro wersje standardowych karabinów, strzelb, snajperek, kusz i pistoletów. I o ile strzela się tu całkiem przyjemnie, o tyle lokacje zaprojektowane do tego strzelania są mocno nierówne. W kilku miejscach mamy jakąś możliwość oflankowania przeciwnika, wykorzystania osłon do pozyskania lepszej pozycji, ale nie brakuje tu też typowych strzelnic, które niespecjalnie pozwalają się poruszać i zmuszają nas do zabawy w poczekaj, aż się wychyli i strzel, schowaj się, powtórz. I tak, strzelamy głównie do ludzi. Kilka scen strzelania do wilkołaków pojawia się zawsze w jakichś magazynach, w których stwory szarżują na nas, strzelamy, naciskamy przycisk, aby zrobić unik, strzelamy dalej, podbiegamy dobić i tyle. Rozgrzany letnim słońcem asfalt jest bardziej wciągający. Ale o ile zasadniczo żaden z elementów rozgrywki nie jest tu jakoś przesadnie dobrze zrobiony, to jednak całe doświadczenie jest całkiem przyjemne, bo tak naprawdę The Order 1886 jest takim trochę interaktywnym filmem z masą dość długich przerywników i interakcji opartych na QTE. Ale w odróżnieniu od takiego Heavy Rain czy Beyond, cała rozgrywka nie została sprowadzona do wymyślnych ruchów analogami i przytrzymań przycisków, które mają symulować czynności wykonywane przez bohaterów. Zamiast tego części filmowe zostały połączone bardziej klasycznymi elementami rozgrywki, strzelaniem, skradaniem i przeszukiwaniem otoczenia. I chociaż brakuje tu jakichkolwiek wyborów czy ścieżek, a gra z uporem maniaka co chwila odbiera nam kontrolę nad postacią, wpychając nas w dziesiątki skryptów, to The Order 1886 właściwie sprawdza się jako taki interaktywny film, w którym od czasu do czasu strzelamy zza osłony. Częściowo pomaga temu fabuła, która do wybitnych absolutnie nie należy, ale zaprezentowana intryga potrafi zaciekawić, a zmieniające się stosunki między postaciami czynią rozwój wydarzeń interesującym. Niestety mamy tu jeszcze jeden poważny problem. Zakończenie. Nie chcę spoilerować, więc użyję analogii, która opisze inną sytuację od tej zaistniałej w The Order, ale nieźle pokazuje problem. Wyobraźcie sobie grę, która kończy się w momencie, kiedy to bohaterowie wyważają drzwi do siedziby głównego złego. Tu mamy coś w tym stylu. Na koniec zostaje zamknięty jeden wątek i to nie ten główny, a cała masa pozostaje otwarta. Nie chodzi nawet o to, że nic się nie wyjaśnia, bo większość tajemnic zostaje rozwikłana, ale gracz pozostaje z masą pytań typu: no a co dalej z tą postacią, albo tamtą? Na pewno będzie kontynuacja.
Musi być.
I to zakończenie następuje po około 7 godzinach grania. Na najwyższym poziomie trudności, który nie jest przesadnie trudny. Bez trybu kooperacji, bez New Game Plus, z naprawdę łatwymi trofeami i ogólnym brakiem powodów, aby po przejściu jeszcze kiedykolwiek ten tytuł uruchomić. Ba, nawet DLC nie zostało zapowiedziane. Dobrze, że jest chociaż multiplayer.
Halo.
Cześć Janek, pogramy w Multika The Order?
Jakiego multika?
Żadnego! To naprawdę dziwne, tak jakby wydawcy kompletnie nie zależało na tym, aby gra sprzedawała nowe egzemplarze. Wiecie, co się dzieje ze skrajnie jednorazowymi tytułami, które trwają poniżej 10 godzin? Wracają do małych sklepów między używane gry. Jak zapytałem kumpla prowadzącego taki sklep, powiedział, że przed upływem tygodnia od premiery miał już 4 używki. Kiedy powiedziałem o tym Jankowi, on stwierdził:
Muszę się pozbyć swojego egzemplarza!
można by to umieścić na pudełku albo trailerze obok IGN-u mówiącego, że gra jest beautiful oraz Game. Zapewniającego, że mamy do czynienia z marvelous experience. Bananowy Janek mówiący:
Muszę się pozbyć swojego egzemplarza.
bo ta gra tak ma sens. Kupić, przejść, sprzedać, odzyskując większość kosztów. Niezbyt opłacalne dla wydawcy, ale naprawdę wydawca zrobił wszystko, aby gracz nie miał ochoty zachować egzemplarza. Zaczynam podejrzewać, że tego typu produkcje Sony wydaje nie tyle dla bezpośredniego zarobku, co dla pewnego budowania wizerunku PS4 jako urządzenia, które posiada moc, aby pokazać tak ładną grafikę i ma w bibliotece tytuły jedyne w swoim rodzaju. Bo The Order 1886 jest jedyne w swoim rodzaju. Fajny styl i przyjemne, niezbyt długie doświadczenie. Nawet jeśli składa się z dość przeciętnej rozgrywki, to jednak razem tworzy coś całkiem przyjemnego w odbiorze. Niemniej trudno na to patrzeć inaczej, jak na niezrealizowany potencjał fajnego świata, świetnej technologii. I w tym momencie przypomina mi się pierwsze Uncharted, które też było krótkim, ograniczonym doświadczeniem bez multiplayera. I ta myśl sprawia, że chętnie zagram w kontynuację The Order 1886, bo to może być już realnie dobra gra. Cóż, udanego polowania na wilkołaki i inne nadprzyrodzone paskudztwa w XIX-wiecznym Londynie. Game on! A, i jeszcze kilka słów o lokalizacji. Pełna polska wersja językowa nie należy do najgorszych, ale i nie jest zbyt dobra. Niektórzy aktorzy dają radę, inni niespecjalnie. W tłumaczeniach jest masa drobnych błędów, kiedy to na przykład główny bohater zwraca się do kobiety, pytając ją, czy jest czegoś pewien. No i gazety nie są jakkolwiek przetłumaczone. Ale najdziwaczniejsze jest to, że czasem dialogi są stylizowane na epokę, a innym razem dostajemy od jednego z rebeliantów takim tekstem.
Zjazd do bazy, kmioty!
Zjazd do bazy kmioty. Serio?
To wszystko? Wracajmy do pracy. Trzym się.